Witajcie, kochani! Hello! Jesteśmy w górach jak co roku we wrześniu. Dzisiaj jesteśmy akurat na Słowacji i ruszamy na rysy. Więc co? Zabieramy Was razem.
You said, let me tell you everything I've seen, the friends I've made, and then you tell me how you've been.
Ale to takie fajne miejsce sobie na piknik, nie? Ale dawno mnie tutaj nie było. Mam wrażenie, że dosłownie wiele lat minęło, a tak naprawdę to niby tylko od lutego. No i znowu zabieram Was w podróż, tym razem na tydzień w góry. Jesteśmy tutaj na takim pięknym miejscu. Pierwsza taka malutka przerwa. Bardzo przyjemnie tutaj się idzie. Właśnie czytałam, że to wejście na rysy z tej strony jest takie, powiedzmy, technicznie łatwiejsze. Godzinowo tutaj ponad cztery godziny, ale już chyba jedziemy godzinkę jakąś, więc no co, jakieś trzy godzinki nam zostały. Bardzo, bardzo przyjemna taka ścieżka, ludzi nie jest aż tak dużo. To takim, tak jakby mówię, takim balkonem idziemy wzdłuż góry. No i zachmurzyło się, dzisiaj miał być właśnie taki najładniejszy dzień, dlatego też wybrałyśmy tutaj to wejście. No, zobaczymy, jesteśmy przygotowane na każdą pogodę, no a, a zobaczymy, czy pogoda dopisze. Jakaś taka zamyślona jeszcze jestem, ospała, <laughs> bo bardzo mało godzin ostatnio spałam. Dzisiaj tak jakby dłużej, ale czuję, że brak snu. Mam nadzieję, że dzisiaj po tym wdrapaniu się na rysy będzie trochę lepiej. No, więc co, jeszcze chwilkę tutaj siedzimy, coś zjemy, no i ruszamy dalej. Tuptamy sobie powolutku na górę. Wejście nie jest jakieś takie bardzo na razie, na razie <laughs> skomplikowane, ale jak widzicie, jesteśmy w chmurach. Proszę bardzo, tak to wygląda. Pogoda dopisuje, bo bym powiedziała, że dużo łatwiej jest, jest wchodzić, kiedy jest taka pogoda. Jest tak trochę rzeźko, Słońce nie świeci, bo w zeszłym roku to pogoda nam tak dopisała, że były trzydzieści stopni. No i to jest po prostu okropna pogoda na wspinaczkę, więc dzisiaj jestem bardzo wdzięczna <laughs> tej tutaj pogodzie. No i idziemy. I powiem Wam, że od listopada tak konkretnie ćwiczę na siłowni. Chodzę na takie zajęcia grupowe. No i moje nóżki się sprawdzają bardzo dobrze. Jednak sport to bardzo dobra sprawa. No cóż, idziemy dalej.
And then I'm on my way. Yeah. Yes, I'm on my way. A bit naive and so eager to please. You know I played for love, but it got me on my knees.
Zaczęły się łańcuchy. No i taka aktualna pogoda.
Now's the time to reap what I've sown.
Jesteśmy, słuchajcie. Uuu, ale wieje. Nie wiadomo, jak mikrofon się spisze w takim wietrze, ale jesteśmy w chacie pod rysami i nie mogę uwierzyć, że dałyśmy radę. Gdzieś czytałam, że to taki spacerek na te rysy ze strony słowackiej. Nie wierzcie. <laughs> Trochę trzeba się napracować, szczególnie tutaj w partiach wyższych. A jeszcze pójdziemy godzinę do góry. No, idziemy teraz zjeść jakąś gorącą zupę. Słuchajcie, zmiana planów. Asia zmieniła plany, więc wywiad z Asią. Proszę, Asia, wytłumacz się.
E, e, krótko zwięźle na temat, no więc e, wchodzimy na górę, zdobywamy górę, szybko schodzimy, żeby tutaj przyjść się, zagrzać, zjeść, odsapnąć, odpocząć, nabrać sił i wracać na spokojnie e, do domu.
Czyli, czyli zupy teraz nie będzie.
Nie, bo się rozgrzejemy, rozpłyniemy jak lody w trzydziestu stopniach i w ogóle nam się nie będzie chciało iść.
No właśnie, więc wchodzimy.
No, więc póki mamy siły, póki jesteśmy w tempie, w rytmie i w, cieplo, w ciepłocie ciała taką, jaką mamy, dajemy na górę i wracamy szybko i jak tylko się da.
Oby się tam rozjaśniło i było coś widać, bo teraz zobaczcie, nic nie widać.
Tak, no.
Nic nie widać. Jest po prostu biało. Trzymajcie kciuki, idziemy na górę. Wow. My tutaj Everesta zdobywamy, a nie rysy.
Jest to nasz życiowy Everest, jakby nie patrzeć.
Rysy zdobyte. <laughs> Widoczek taki. Mleko, ale dałyśmy radę. I szczerze nie było aż tak źle. Były pewne momenty takie gorsze, nie?
Męczące, może nie, że gorsze, ale męczące po prostu.
Męczące. Ale tragedii nie było. Ale podobno wszyscy narzekają na zejście tutaj teraz. Więc chyba też będziemy narzekały, bo się wchodziło całkiem fajnie po tych kamieniach. No, będziemy musiały uważać.
Ale teraz już nam się nie śpieszy, cel osiągnięty, wiadomo, droga jest najważniejsza, a więc teraz powolutku, powolutku, tak.
No, w dół.
Ale się zdziwiłam, szczerze mówiąc, myślałam, że to będzie jeszcze wyżej. I tak przyszłam i to już? No, więc fajnie. Posiedzimy chwilę i będziemy iść na dół. Na zupę, na zupę.
Jeść, jeść.
Underwater, so far out at sea. There's no cure for what you're telling me, and soon I'm on my way.
No i słuchajcie, kwaśnica zjedzona. Można sobie wracać. Pogoda oczywiście a, całkiem ładna. Zobaczcie. <laughs> Z drugiej strony taka. No a my sobie ruszamy na dół. No cóż, trzeba, trzeba będzie rysy powtórzyć, nie? Tak. <laughs> Z ładnymi widoczkami. Teraz niestety się nie udało, ale i tak było fajnie. Teraz mamy ładną pogodę na zejście, więc co? Widzimy się na dole.
Yeah. Yes, I'm on my way. Mm. This pain is not of the ordinary.
Wracamy sobie. Już zostało bardzo mało do parkingu. Tutaj już idziemy taką ścieżką w lesie. No i powiem Wam, że będziemy musiały tutaj wrócić. Ale już normalnie z noclegiem w tej chacie pod rysami, żeby zobaczyć tam wschód słońca, żeby pójść na zachód słońca. No, to takie marzenie. Tym razem się nie udało, no ale zobaczcie, pogoda się wypogodziła, ale ja myślę, że ze wszystkim, we wszystkim zawsze jest jakiś sens, więc dzisiaj była taka próba rys. No a kiedyś w przyszłości, może w następnym roku, powtórzymy to już tak konkretnie. I ogólnie, słuchajcie, tak stęskniłam się za nagrywaniem, co nuż e, wyciągam kamerę, żeby coś nagrać, e, co nuż szukam jakiegoś fajnego e, kąta, żeby tak fajnie wszystko ponagrywać. No, dawno mnie tu nie było, dawno nie nagrywałam, a jednak bardzo to lubię i, i, i już prawie zapomniałam, <laughs> jak to jest nagrywać, ale bardzo się cieszę, że nagrywam, że akurat tak się składa, że najczęściej teraz ostatnio nagrywam na wyjazdach, no ale cóż, dobre i to, więc wracamy do domku, mieszkamy w tym samym miejscu, czeka nasz jacuzzi, jest teraz tam też sauna, więc co, idziemy powolutku odpoczywać.
Oh, heavy road, go easy on me now, and my love will shine.
Witajcie kochani w kolejnym dniu. Wczoraj padał deszcz, więc tak pół dnia sobie musiałyśmy zostać w domu. Byłyśmy na takim krótkim spacerze czterogodzinowym. No i ogólnie odpoczywałyśmy, nie nagrywałam. No a dzisiaj jesteśmy w Dolinie Kościeliska, idziemy na Czerwone Wierchy. Podobno o tej porze roku są najpiękniejsze, więc co, zabieramy Was razem. Aktualizacja naszego podejścia tutaj na Czerwone Wierchy. No i to początkowe wejście jest takie, no dość ciężkie. Jak widzicie tutaj za nami, tak jakbyśmy szły w korycie jakiejś e, górskiej rzeki. Fuh, gorąco jest bardzo. Właśnie Asia sprawdza naszą mapę. Co tam, Asia?
No jednak na ciemniak dojdziemy.
Na ciemniak, nie? No to droga na ciemniak na początku <laughs> jest bardzo męcząca. I dzisiaj jest ciepło, naprawdę jest ciepło. Po prostu jestem cała mokra, a dopiero żeśmy zaczęły. Uff, taka aktualizacja. Idziemy dalej. Takie widoczki za nami. Uff, jak ładnie. Mamy postój z takim pięknym widoczkiem. Tutaj o, widać Giewont. Widać już nasze Czerwone Wierchy. Zostało nam jakieś czterdzieści minut. Uff. Ostatnia przerwa przed podejściem. No i szczerze mamy wrażenie, że wejście na rysy to taki spacerek był. Tam kilka miejsc było takich ciężkich, ale ogólnie to w miarę płasko nawet się szło. A tutaj cały czas jest pod górkę i pod górkę, tak od samego początku. No i teraz jeszcze to ostatnie podejście i będziemy na górze. No pogoda dopisuje. A jak tam, Asia, się czujesz?
Mhm.
Dobrze? Asia się czuje dobrze?
Akurat wiem, więc wiele nie powiem.
<laughs> Tak, trochę e, mamy przerwę, podjadamy, nabieramy się sił. No i zaraz wejdziemy na to główne już podejście, ale po prostu idziemy tak krok w krok, małymi kroczkami, bo sił brak dzisiaj. Takie widoczki.
Zrobiłyśmy sobie tutaj taką dłuższą przerwę, już z normalnym posiłkiem. I byłam pewna, że już jesteśmy u celu, że to jest ten cały czerniak.
Ciemniak.
<laughs> A widzisz, wiedziałam, że znowu coś powiem nie tak. <laughs>
No lubisz mylić te nazwy, lubisz.
No.
Po prostu nazywasz je po swojemu.
<laughs> Bo ja myślałam, że to pleśniak i <laughs> potem był czerniak, no a teraz to jest ciemniak.
Ciemniak.
No i słuchajcie, ten ciemniak jest naprzeciwko. Pokażę wam. Tak sobie siedzimy fajnie. O, i tutaj, tutaj właśnie jeszcze musimy wleźć tam. No ale nic, teraz tak fajnie, e, żeśmy posiedziały, sił nabrały. Zaraz idziemy. Prognoza jest fajna, podobno ma nie padać.
Zobaczymy.
<laughs> Zobaczymy.
<laughs>
No i co, zabieramy was dalej. Oh my god, zaraz tylko już się nagrywa, ale muszę to tak zrobić, tak? O. Ciemniak <laughs> zdobyty.
Zdobyty. Udało się.
Udało się, ale słuchajcie, nie było łatwo.
Nie.
Mm-mm, w ogóle.
No, dość męczący, wymagający szlak. Non stop praktycznie idzie się pod górkę.
Od samego początku, czego żeśmy nie wiedziały.
Tak. Tak.
I
I wszystko się idzie tak w no, kamykach, skałach, więc no tak jakby po schodach non stop się idzie, więc no jest dość wymagający.
cztery, cztery godzinki po schodach, więc no.
No, cztery godzinki, no. Gimnastyka zaliczona.
Dałyśmy radę, ale naprawdę jest dużo ciężej niż y, dwa dni temu y, na Słowacji, jak wchodziłyśmy na rysy.
Mhm. Na rysy.
Na rysy było dużo łatwiej.
No, no.
Naprawdę, tutaj jest jakiś horror. <laughs> No ale nic.
Tak, ale teraz już przed nami czerwone wierchy, więc mamy nadzieję, że się będziemy delektowały już tylko widokami.
Tak, już nie, nie będzie schodów więcej, <laughs> więc idziemy dalej.
Oby, oby.
It's two A M and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's two A M and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside, and I kinda feel like calling.
But it's too late now.
Wracamy.
Tak.
Nóżki ledwo idą,
Ale niosą.
ale niosą. Jeszcze mamy chyba z pięćset metrów.
A, więcej troszkę.
Więcej? No trochę więcej.
A siedemset.
No siedemset. Usiądziemy zaraz w naszej ulubionej knajpie. Zjemy coś treściwego, bo ja dzisiaj tak o owockach <laughs> idę i tak czuję, że powinnam coś normalnie zjeść. Więc co? Zobaczymy się w kolejnym dniu. Pa, pa! Witajcie, kochani, w kolejnym dniu.
Dzień dobry.
Dzisiaj taki spokojniejszy dzień. Idziemy tutaj sobie w taką małą dolinkę. Po prostu, żeby się trochę rozruszać, nie zmęczyć się tak jak wczoraj na przykład.
Pospacerować.
No i co? Zabieramy Was razem. Tak jak wspomniałam, mamy dzisiaj taki kolejny spokojny dzień i ogólnie ten wyjazd taki mamy w tym roku spokojniejszy. Chyba gdzieś tam ze względu na mnie, bo szczerze powiedziawszy, po raz pierwszy przyjechałam taka wypluta emocjonalnie, fizycznie, no ale oczywiście sama sobie jestem temu winna. Nie wiem, czy macie tak, bo ja tak mam, że jak mam możliwość w pracy popracować więcej, zarobić więcej i przy okazji czuję się dobrze, mam więcej czasu wolnego, więc wykorzystuję to, żeby popracować. I oczywiście to mnie bardzo cieszy, bo więcej zarobię, mam większe możliwości, ale <laughs> jak czasem trochę przesadzę, to czuję się tak właśnie jak w tym roku na tym wyjeździe, że bardzo ciężko mi się <laughs> wychodzi z naszego domku. A najchętniej bym została w łóżku, posiedziała w jacuzzi, coś sobie poczytała, poleżała, <laughs> coś obejrzała i tyle. W tym roku Asia jest tym motywatorem, który gdzieś tam mnie bardziej wyciąga i motywuje, a, że jakoś tak totalnie potrzebuję w tym roku chyba nie tak takiego aktywnego odpoczynku, a pasywnego, gdzie po prostu poleżę. Oczywiście balansujemy to, żeby było i jedno, i drugie. No i dzisiaj w zasadzie jest ostatni taki nasz dzień, kiedy wyszłyśmy sobie pospacerować, bo jutro już wracamy do domu. I nareszcie tak chyba trzeciego dnia tutaj tak poczułam, że cieszę się, <laughs> że jestem w górach. Cieszę się, że odpoczywam.
A bardzo fajnie mi zrobiło tutaj właśnie, że trochę dłużej sobie pospałam, bo coś mi się pozmieniało i zaczęłam wstawać bardzo wcześnie w domu. Taka szósta, szósta trzydzieści, mimo że pracę zaczynam o godzinie dziesiątej i mogłabym pospać, no to wykorzystuję ten czas przed pracą na ćwiczenia, jadę na siłownię, na ćwiczenia grupowe, na jogę i też tutaj tak się wkręciłam w to wszystko, że chyba wszystko naraz spowodowało, że jestem przemęczona. Dlatego jestem może na tych vlogach taka wyciszona bardziej, mniej taka podekscytowana górami. Taka po prostu odpoczywam, nabieram sił, ładuję baterię. No i tak właśnie wygląda ten tutejszy <laughs> nasz wyjazd. Dawno też nie było mnie na YouTubie, nie nagrywałam. Dostaję od Was dużo wiadomości, komentarzy, kiedy wracam, co się dzieje, więc no nic się nie dzieje. Dużo pracuję, dużo ćwiczę, zajmuję się sobą i jakoś wcale gdzieś tam nie znajduję czasu na nagrywanie. Ale widzę, że to mnie bardzo cieszy znowu i mam taką głęboką nadzieję, że teraz już nie będę tak dużo pracowała. Szykuje się kolejny wyjazd za miesiąc, na który bardzo bym chciała też Was zabrać. Może jeszcze w tym czasie między <laughs> tymi wyjazdami coś nagram w Wilnie, zabiorę Was na spacer, bo w Wilnie też bardzo dużo rzeczy się zmieniło, które chciałabym pokazać i z Wami się podzielić. No więc tak to wygląda moja sytuacja. Asia już sobie poszła, więc gonię ją i idziemy sobie tak spokojnie dzisiaj pospacerować. Idziemy dolinką, <laughs> ale znowu po kamieniach do góry. Asia wypruła, proszę bardzo. O, jest tak duszno dzisiaj, tak duszno, tak ciepło. A, zapowiadają burzę, zapowiadają deszcz. Ten wyjazd mamy trochę taki też deszczowy, ale to bardzo dobrze, bo mi to bardzo pasuje. Asia sobie stoi <laughs> i rozsuszy włosy, bo jest bardzo ciepło. Słuchajcie, no to idziemy tutaj dolinką, tak?
Idziemy do doliny.
<laughs> Do dolinki, ale jakoś przez górę. No nie spodziewałam się dzisiaj takiego tutaj wejścia. No ale nic no. Leziemy wyżej. No.
Dam radę, już niewiele.
Już niewiele. Jesteśmy na polanie pod Kopańcem. Tam jest gdzieś kopaniec, nie wchodzimy na niego.
Wystarczy już tego włażenia. Zobaczcie, jaka ładna jest ta polana. Gdzieś tutaj mają być owieczki. Tutaj są te takie małe domki. Może jakaś bacówka czy coś. No i idziemy sobie znaleźć jakieś fajne miejsce. No i zrobimy piknik. Mamy ze sobą owoce, jagody. Więc sobie tutaj tak fajnie posiedzimy. Taka oto piękna polanka. Owieczek nie widać, gdzieś sobie poszły na wypas. No, a my zaraz sobie poszukamy fajnego miejsca. O, Asia chyba już wie, gdzie można tutaj usiąść. Tutaj siadamy? Super. Taki oto mamy tutaj poczęstunek. Asia już tutaj wcina nektarynkę. <laughs> No i taki widoczek. Siedzimy na takim mostku z takim fajnym widoczkiem na te chatki.
Tak.
Jak to się chatki? Bacówki się nazywają?
Bacówki to są. Tak mi się wydaje.
No, tak sobie siedzimy.
Taka chmura sobie idzie. Ogromna na nas tutaj.
Kończymy nasz piknik.
Tak, było pięknie i przyjemnie.
Tak, ale zobaczcie, jaka chmura za nami idzie. Więc chyba jednak prognoza się spełni <laughs> i będzie jakiś deszcz z tej chmury.
Nie będzie.
Nie będzie.
Ja obstawiam, że nie, ale mogę się mylić. <laughs>
Zobaczymy. Wolimy teraz sobie dalej iść, a nad ta chmura może nas gonić.
Nie nas goni, nie dogoni.
<laughs> No, bo taki wiatr się zerwał troszeczkę chłodniejszy, albo to po prostu posiedziałyśmy i nam jakoś tak trochę chłodniej się zrobiło. Więc co? Ruszamy sobie dalej w przygodę tutaj polanką, laskami. No.
Pięknymi przyrodniczymi szlakami.
No, taki ostatni dzień podziwiania tych pięknych widoków. No i tutaj, kochani, kończymy już ten nasz zakopiański spacer i urlop przy tej pięknej kapliczce, którą właśnie odwiedziłyśmy.
Spacer. <laughs> Tak.
I podobno tam jest a, obraz Matki Boskiej i z Wilna, z Litwy, więc no, bardzo fajne miejsce.
Częstochowskiej i Ostrobramskiej. No.
<laughs> Polecamy. No a teraz już uciekamy do domu, odpoczywać, poleżeć w jacuzzi, pograć w Rummikuba, pójść na kolację.
Jeszcze kawałek przed nami, tak. Mhm. Chyba, tak.
No i tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Pamiętajcie o paluszkach w górę, o komentarzach i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!
Pa, pa!